Infrastruktura i usługi. Odbudowa podstawowej infrastruktury na obszarach wiejskich, takiej jak systemy irygacyjne i drogi, miała kluczowe znaczenie dla ożywienia gospodarki rolnej i poprawy warunków życia. Zarówno Liberia, jak i Bośnia i Hercegowina pokazały, że przy odpowiednim wsparciu i silnym zaangażowaniu w reformy możliwa jest znacząca odbudowa środowiska po konflikcie. Wnioski wyciągnięte z ich doświadczeń podkreślają znaczenie zintegrowanego podejścia, które obejmuje ulepszone ramy prawne, udział społeczności, przejrzystość oraz międzynarodowe wsparcie techniczne i finansowe. Wysiłki te nie tylko promują zrównoważony rozwój środowiska, ale także przyczyniają się do stabilności gospodarczej i społecznej krajów dotkniętych konfliktami. Zestaw narzędzi 3. Stół negocjacyjny dla środowiska. Tytuł działania: Tabela negocjacji środowiskowych. Cel działania: Symulacja negocjacji dla uczestników w celu rozwinięcia umiejętności dialogu i współpracy, zrozumienia perspektyw i potrzeb różnych podmiotów, rządu, organizacji pozarządowych, przedsiębiorstw, społeczności lokalnych, zaangażowanych w ochronę środowiska i odbudowę powojennego obszaru. Opis działania. W tej dynamice uczestnicy będą reprezentować różne podmioty o określonych interesach w przywracaniu środowiska w regionie dotkniętym konfliktem. Każda grupa będzie musiała bronić swoich interesów i negocjować z innymi, aby osiągnąć porozumienie korzystne dla środowiska i lokalnych społeczności. Ćwiczenie to promuje empatię i zrozumienie wyzwań stojących przed procesami współpracy w kontekście pokonfliktowym. Potrzebne materiały: karty ról, po jednej dla każdej grupy lub uczestnika, arkusze papieru i długopisy do robienia notatek, duży stół lub dużo miejsca do przeprowadzenia symulacji. Opcjonalnie ciastka lub zachęta dla tych, którym udało się dojść do porozumienia, aby uczynić ćwiczenie bardziej zabawnym. Czas trwania działania: 45 a 60 minut. Wielkość grupy: od 6 do 12 uczestników lub grup w przypadku pracy z większą liczbą osób. Instrukcje krok po kroku. Wprowadzenie 10 minut. Wyjaśnij uczestnikom cel ćwiczenia i przedstaw krótki opis interesów i motywacji podmiotów, które będą reprezentować. Rząd, organizacje pozarządowe, lokalne przedsiębiorstwa, społeczności dotknięte skutkami katastrofy itp. Każda grupa lub uczestnik przyjmie jedną z tych ról. Podział ról 5 minut. Przydziel rolę każdemu uczestnikowi lub grupie. Upewnij się, że dobrze rozumieją interesy i ograniczenia swojej roli. Na przykład rząd chce przywrócić środowisko naturalne, ale jak najniższym kosztem.
Środowiskowa organizacja pozarządowa priorytetowo traktuje pełną odbudowę ekosystemu niezależnie od czasu i kosztów. Lokalne przedsiębiorstwa potrzebują zasobów z regionu do prowadzenia działalności gospodarczej i szukają rozwiązań o niskim wpływie na środowisko. Społeczność lokalna pragnie przywrócić swoje źródła utrzymania i zapewnić dostępność zasobów naturalnych, takich jak woda i żyzna ziemia. Przygotowanie strategii 10 minut. Każda grupa omówi na osobności strategię i argumenty, których użyje podczas negocjacji. Powinni zdecydować, jakie są ich czerwone linie, gdzie się nie poddadzą i gdzie są skłonni negocjować. Stół negocjacyjny 20 minut. Zebranie wszystkich przy stole negocjacyjnym. Każda grupa przedstawi swoje żądania i wysłucha żądań innych. Następnie grupy będą negocjować, starając się osiągnąć porozumienie, które przynajmniej częściowo zadowoli wszystkie strony. Moderator może interweniować, aby mediować w razie potrzeby i przypominać uczestnikom, że celem jest osiągnięcie porozumienia. Umowa końcowa 5 minut. Na koniec każda grupa powinna wyrazić, czy zgadza się z uzgodnionym planem odbudowy, a jeśli nie, wyjaśnić dlaczego. Jeśli się nie zgadzają, mogą przedyskutować, jakie przeszkody uniemożliwiły im osiągnięcie porozumienia i jakie rozwiązania mogą wypróbować w przyszłości. Refleksja i zamknięcie. Po zakończeniu negocjacji zbierz uczestników w celu przeprowadzenia grupowej refleksji. Niektóre pytania prowadzące do refleksji mogą być następujące. Jak czułeś się, reprezentując interesy swojej roli? Co było najtrudniejsze w osiągnięciu porozumienia? Jak myślisz, w jakim stopniu ta symulacja przypomina prawdziwe negocjacje dotyczące kwestii środowiskowych? Czego dowiedziałeś się o znaczeniu współpracy i zaangażowania w rozwiązywanie problemów środowiskowych? Ocena stymulująca, ocena zalet i punktów wpływu. Aby uczynić ewaluację bardziej motywującą, proponujemy przeprowadzenie oceny merytorycznej na koniec ćwiczenia, podczas której grupy mogą wzajemnie docenić swoje osiągnięcia i zastanowić się nad wpływem swoich propozycji. Uznanie osiągnięć 5 minut. Każda grupa ma możliwość przyznania innej grupie medalu lub znaczka uznania w następujących kategoriach. Zachęca to do wzajemnego uznania i motywuje uczestników do doskonalenia się w różnych aspektach. Medal za kompromis dla grupy, która wykazała się największą elastycznością w osiąganiu porozumienia. Medal za kreatywność dla grupy, która wymyśliła najbardziej oryginalne i wykonalne rozwiązania.
Medal za perswazję dla grupy, która przedstawiła najlepsze argumenty w obronie swoich interesów. Medal za współpracę dla grupy, która wykazała się największą chęcią współpracy z innymi. Każda grupa wybiera jeden z tych medali, aby podarować go innej grupie i krótko wyjaśnia swój wybór. Tworzy to atmosferę szacunku i uznania dla pracy innych. Punkty wpływu. 5 minut. Po przyznaniu medali grupy zastanawiają się nad wpływem osiągniętych porozumień na środowisko. Każda grupa przyznaje punkty pozytywnego wpływu w oparciu o trzy kryteria, które zapisuje na tablicy lub na dużych arkuszach papieru. Korzyści dla środowiska. Jak skuteczne jest rozwiązanie w przywracaniu środowiska naturalnego? Korzyści społeczne. W jaki sposób rozwiązanie pomaga lokalnej społeczności? Długoterminowa rentowność. Czy jest realistyczny i zrównoważony w czasie? Grupy przypisują od 1 do 5 punktów do każdego kryterium dla swojej propozycji, a moderator może zaprosić ich do podzielenia się powodami tych wyników. Pomaga to młodym ludziom zastanowić się nad skutecznością i trwałością ich rozwiązań. Warianty aktywności. Jeśli masz więcej uczestników, możesz dodać inne podmioty, takie jak media dążące do przejrzystości lub grupy aktywistów młodzieżowych poszukujące długoterminowych rozwiązań. Możesz także przeprowadzić drugą rundę negocjacji, zmieniając rolę, aby uczestnicy mogli doświadczyć różnych perspektyw. Wskazówki dla moderatora. Pomaga uczestnikom postawić się w miejscu ich ról, przypominając im o konkretnych interesach każdego z aktorów. Unikaj zbytniego interweniowania, ale jeśli zauważysz, że jedna grupa całkowicie wygrywa, przypomnij pozostałym, że w negocjacjach każdy musi z czegoś zrezygnować, aby osiągnąć porozumienie. Jeśli czas na to pozwala, wprowadź jakąś nieprzewidzianą przeszkodę, taką jak ograniczenie zasobów lub pojawienie się nowego podmiotu, aby uczynić negocjacje bardziej realistycznymi. Dodatkowe uwagi. To ćwiczenie jest idealne do pracy nad umiejętnościami komunikacji, negocjacji i rozwiązywania konfliktów. Może być doskonałym wprowadzeniem do rzeczywistych zagadnień dyplomacji środowiskowej i współpracy między agencjami. Jeśli chcesz rozszerzyć kontekst ćwiczenia, możesz je również dostosować, aby uwzględnić podmioty międzynarodowe. Rozdział 4. Edukacja ekologiczna w erze powojennej. Edukacja odgrywa kluczową rolę w promowaniu umiejętności korzystania ze środowiska, ponieważ to właśnie poprzez edukację można zdobyć wiedzę, umiejętności, postawy i wartości niezbędne do zrozumienia i sprostania wyzwaniom środowiskowym.
Istotne jest, aby od najmłodszych lat wpajać dzieciom wartości związane z troską i szacunkiem dla środowiska, aby mogły stać się odpowiedzialnymi obywatelami, którzy cenią swoje środowisko naturalne i chronią je najlepiej, jak potrafią. Poniżej znajduje się zestawienie kilku kluczowych punktów dotyczących jego znaczenia i tego, jak może on pozytywnie wpłynąć na edukację ekologiczną. Pierwszy, rozwój wiedzy podstawowej. Edukacja zapewnia bazę wiedzy niezbędną do zrozumienia koncepcji naukowych i ekologicznych leżących u podstaw problemów środowiskowych. Obejmuje to badanie bioróżnorodności, zmian klimatycznych, cykli biogeochemicznych i zrównoważonego rozwoju. Ważne jest, aby edukować w zakresie ochrony środowiska od najmłodszych lat, tak aby przyszłe pokolenia dorastały, rozumiejąc i szanując otaczające je środowisko naturalne. Różnorodne zasoby edukacji ekologicznej, takie jak uczenie się przez doświadczenie, programy recyklingu, projekty prac społecznych, wycieczki terenowe i debaty klasowe, mogą być wdrażane w szkołach podstawowych w celu rozwijania zrozumienia kwestii środowiskowych przez uczniów. Edukacja ekologiczna musi stać się podstawowym filarem edukacji. Konieczne jest, aby uczniowie zrozumieli znaczenie poszanowania przyrody. Tylko wtedy będą naprawdę zaangażowani w opiekę nad nią i w miarę możliwości zmniejszą swój wpływ na środowisko. Drugie, zrozumienie wzajemnych powiązań. Działalność człowieka i ekosystemy są ze sobą ściśle powiązane. Każde indywidualne i zbiorowe działanie może mieć globalne reperkusje. Zrozumienie tego ma kluczowe znaczenie dla promowania bardziej zrównoważonych i świadomych ekologicznie zachowań. Zrozumienie wzajemnych powiązań między naszymi działaniami a ekosystemami jest niezbędne do podejmowania świadomych decyzji promujących zrównoważony rozwój. Indywidualne działania pomnożone w skali zbiorowej mogą generować znaczące i pozytywne zmiany w zdrowiu naszej planety. Przyjęcie zrównoważonych i świadomych praktyk nie tylko przynosi korzyści lokalnym ekosystemom, ale także przyczynia się do globalnej stabilności i odporności w obliczu wyzwań środowiskowych. Trzeci, rozwój umiejętności krytycznych. Umiejętności takie tu jak krytyczne myślenie, rozwiązywanie problemów i podejmowanie decyzji są niezbędne do sprostania wyzwaniom środowiskowym. Edukacja pomaga rozwijać te umiejętności poprzez angażowanie uczniów w praktyczne działania, eksperymenty i projekty, które wymagają analizy i oceny informacji środowiskowych. Czwarta zmiana postaw i wartości. Poprzez edukację można wspierać pozytywne postawy i wartości wobec środowiska. Obejmuje to szacunek dla przyrody, docenianie różnorodności biologicznej i uznanie znaczenia zrównoważonego rozwoju. Programy edukacyjne uwzględniające etykę środowiskową mogą wpływać na zachowania i decyzje jednostek.
Piąta. Świadomość i uwrażliwienie. Edukacja podnosi świadomość kwestii środowiskowych i ich wpływu zarówno na poziomie lokalnym, jak i globalnym. Dzięki kampaniom edukacyjnym, warsztatom i materiałom dydaktycznym można uświadomić społeczności, jak ważna jest ochrona środowiska i stosowanie zrównoważonych praktyk. Szósty udział i zaangażowanie społeczności. Edukacja ekologiczna zachęca do aktywnego uczestnictwa w życiu społeczności. Inicjatywy takie jak projekty ochrony środowiska, sprzątanie przyrody i programy recyklingu mogą angażować uczniów i obywateli, promując poczucie odpowiedzialności i wspólne działanie. Warsztaty i seminaria. Oferowanie społeczności edukacji ekologicznej poprzez warsztaty, seminaria i kampanie uświadamiające. Wolontariat. Promowanie programów wolontariatu w projektach ochrony przyrody i zrównoważonego rozwoju. Siódme, szkolenie edukatorów środowiskowych i liderów. Niezbędne jest szkolenie edukatorów, aby mogli skutecznie przekazywać wiedzę na temat środowiska. Co więcej, edukacja może rozwijać liderów środowiskowych, którzy są w stanie wpływać na politykę publiczną i prowadzić inicjatywy na rzecz zrównoważonego rozwoju. Ósma, integracja programu nauczania. Włączenie edukacji środowiskowej do szkolnych i uniwersyteckich programów nauczania zapewnia wszystkim uczniom dostęp do tej wiedzy od najmłodszych lat. Może to obejmować przedmioty poświęcone środowisku, a także integrację kwestii środowiskowych z innymi przedmiotami. Na przykład tematy środowiskowe mogą być włączone do dyscyplin takich jak nauki przyrodnicze, geografia i nauki społeczne. A projekty szkolne obejmujące badania i działania środowiskowe, takie jak szkolne ogrody lub programy recyklingu, mogą być wspierane. Dziewiąte, wykorzystanie innowacyjnych technologii i zasobów. Technologie edukacyjne, takie jak symulacje, interaktywne aplikacje i platformy internetowe, mogą wzbogacić nauczanie i uczenie się o środowisku. Zasoby te mogą sprawić, że nauka będzie bardziej angażująca i dostępna. Zasoby cyfrowe. Korzystaj z platform cyfrowych i aplikacji, aby edukować i zwiększać świadomość na temat kwestii środowiskowych. Media społecznościowe. Rozpowszechnianie informacji i mobilizowanie społeczeństwa poprzez kampanie w mediach społecznościowych. Dziesiąte, promowanie badań naukowych. Edukacja może zachęcać studentów do udziału w badaniach naukowych związanych ze środowiskiem. Przyczynia się to nie tylko do rozwoju wiedzy akademickiej, ale może również prowadzić do innowacyjnych rozwiązań problemów środowiskowych.
11. Polityka edukacyjna i rozwój programów. Niezbędne są rządowe, pozarządowe polityki i programy wspierające edukację ekologiczną. Polityki te mogą zapewnić finansowanie, rozwój odpowiednich programów nauczania i wdrażanie programów szkoleniowych dla nauczycieli. Edukacja jest zatem istotnym elementem umiejętności korzystania ze środowiska, zapewniając narzędzia niezbędne do zrozumienia i sprostania obecnym i przyszłym wyzwaniom środowiskowym. Poprzez wzmacnianie ludzi wiedzą i umiejętnościami, edukacja może prowadzić do społeczeństwa, które jest bardziej świadome i zaangażowane w ochronę środowiska i zrównoważony rozwój. Korzyści płynące z ekologicznego społeczeństwa. Ochrona środowiska, świadome i zaangażowane społeczeństwo jest w stanie lepiej chronić zasoby naturalne i różnorodność biologiczną, odporność na zmiany klimatu. Ludzie wykształceni w zakresie ochrony środowiska mogą przyczynić się do łagodzenia zmian klimatu i adaptacji do nich. Zrównoważona gospodarka promuje rozwój zielonych gospodarek, które dążą do równowagi między wzrostem gospodarczym a zrównoważonym rozwojem środowiska. Jakość życia poprawia ogólny stan zdrowia i samopoczucie poprzez zmniejszenie zanieczyszczenia i promowanie zdrowszego środowiska. Edukacja ekologiczna jest procesem, poprzez który społeczeństwo jest edukowane, aby stać się świadomym globalnej rzeczywistości naszej planety. Oprócz nauczania i podnoszenia świadomości na temat znaczenia środowiska, edukacja środowiskowa ma na celu tworzenie wartości w obywatelach i postaw, które promują racjonalne wykorzystanie zasobów naturalnych i rozwiązanie wielu problemów środowiskowych, które występują głównie w miastach. Edukacja ekologiczna wyposaża ludzi w wiedzę i umiejętności potrzebne do sprostania wyzwaniom środowiskowym. Poprzez wspieranie świadomości, zrozumienia i działania, edukacja może prowadzić społeczeństwo w kierunku bardziej zrównoważonej i zrównoważonej środowiskowo przyszłości. Edukacja ekologiczna jest również procesem, który umożliwia ludziom badanie kwestii środowiskowych, angażowanie się w rozwiązywanie problemów i podejmowanie działań na rzecz poprawy stanu środowiska. W rezultacie osoby zyskują głębsze zrozumienie kwestii środowiskowych i mają narzędzia do podejmowania świadomych i odpowiedzialnych decyzji. Poniżej przedstawiamy kilka studiów przypadku udanych programów edukacji ekologicznej w różnych częściach świata. Pierwszy Instytut Jane Goodall. Lokalizacja: cały świat. Opis: Roots and Shoots to program założony przez Jane Goodall w 1991 roku. Ma on na celu wzmocnienie pozycji młodych ludzi poprzez lokalne projekty środowiskowe i społeczne. Program koncentruje się na trzech filarach: ludziach, zwierzętach i środowisku. Sukcesy. Zaangażowała miliony młodych ludzi w ponad 100 krajach.
Udane projekty obejmują ponowne zalesianie, redukcję plastiku i dobrostan zwierząt. Promuje przywództwo młodzieży i świadomość ekologiczną od najmłodszych lat. Druga Ekoszkoły Fundacji Edukacji Ekologicznej FI. Lokalizacja cały świat. Opis. Eco Schools to globalny program, który współpracuje ze szkołami w celu promowania zrównoważonej edukacji. Angażuje uczniów, nauczycieli i społeczność szkolną w projekty środowiskowe. Sukcesy? Wdrożony w ponad 70 krajach z ponad 59 tysięcy uczestniczących szkół. Szkoły z powodzeniem zmniejszyły zużycie energii, zwiększyły recykling i stworzyły szkolne ogrody. Promuje podejście partycypacyjne, w którym uczniowie są liderami inicjatyw. Trzeci kostarykański program edukacji ekologicznej PEA. Lokalizacja Kostaryka. Opis. PEA to ogólnokrajowy program, którego celem jest integracja edukacji ekologicznej na wszystkich poziomach kostarykańskiego systemu edukacji. Poprzez warsztaty, zajęcia praktyczne i zmodyfikowane programy nauczania, program ma na celu podniesienie świadomości i edukację uczniów w zakresie ochrony środowiska. Sukcesy. Dotarł do tysięcy uczniów w całym kraju. Inicjatywy obejmują ochronę bioróżnorodności, zarządzanie odpadami i edukację w zakresie zmian klimatu. Poprawiła świadomość ekologiczną i działania wśród kostarykańskiej młodzieży. 4. Nature Bridge. Lokalizacja Stany Zjednoczone. Opis. Nature Bridge oferuje programy edukacji ekologicznej w kilku amerykańskich parkach narodowych, w tym Yosemite, Golden Gate i Prince William Forest. Skupia się na dostarczaniu wciągających doświadczeń edukacyjnych na łonie natury. Sukcesy. Każdego roku angażuje ponad 30 tysięcy uczniów w praktyczną naukę na świeżym powietrzu. Uczniowie rozwijają umiejętności naukowe i bardziej doceniają przyrodę. Wielodniowe programy obejmują wędrówki, badania terenowe i projekty ochrony przyrody. Piąta Zielona Szkoła Bali. Lokalizacja Bali, Indonezja. Opis. Green School Bali to międzynarodowa szkoła, która koncentruje się na zrównoważonej i holistycznej edukacji. Wykorzystuje unikalny program nauczania, który integruje zasady ochrony środowiska we wszystkich obszarach nauki. Sukcesy. Otrzymał liczne nagrody i międzynarodowe uznanie za swoje innowacyjne podejście. Uczniowie są zaangażowani w projekty związane z energią odnawialną, rolnictwem ekologicznym i ochroną wód. Szkoła zbudowała swoje obiekty z trwałych materiałów i wykorzystuje energię słoneczną.
Szóste kluby ekologiczne w Argentynie. Lokalizacja: Argentyna. Opis. Ekokluby to organizacje młodzieżowe, które koncentrują się na promowaniu zrównoważonego rozwoju i edukacji ekologicznej w swoich społecznościach. Współpracują ze szkołami, samorządami lokalnymi i organizacjami pozarządowymi. Sukcesy. Stworzyli udane kampanie recyklingu i redukcji odpadów w kilku argentyńskich miastach. Projekty sadzenia drzew i ogrody społecznościowe. Młodzi liderzy klubów ekologicznych wpłynęli na lokalną politykę ochrony środowiska. Przykłady te pokazują, że edukacja ekologiczna może przybierać różne formy i mieć znaczący wpływ na poziomie lokalnym i globalnym. Skuteczne programy często mają wspólne cechy, takie jak aktywny udział społeczności, skupienie się na praktycznych działaniach i upodmiotowienie młodzieży.